W Ursusie, Gołąbkach trwają ostatnie prace przy żłobku, który będzie miał nawet dwa baseny. No, oczywiście baseny na miarę najmłodszych. W żłobku przy ulicy Czerwona Droga znajdzie się już we wrześniu miejsce dla około stu dzieci. Do końca roku stolica wzbogaci się w sumie o pięćset nowych miejsc w żłobkach dzięki budowie, rozbudowie i zmianom organizacyjnym. W Domu Spotkań z Historią byliśmy podczas ostatnich przygotowań do wystawy fotografii Stanisława Wilhelma Lilpopa, potomka słynnego warszawskiego przemysłowca, którego wielką pasją na początku ubiegłego wieku było fotografowanie. Do dziś zachowało się ponad pięćset szklanych diapozytywów, w tym stereoskopowych, i wiele odbitek zdjęć robionych tak w Warszawie, jak i podczas zagranicznych podróży. Dawny świat zatrzymany w kadrze dzięki talentowi i pasji wciąż eksperymentującego Lilpopa okazał się nawet kolorowy. Najprawdopodobniej był on pierwszym polskim fotografem, który wykonał barwne zdjęcia w technice autochromu. Był wtedy rok tysiąc dziewięćset dziewiąty. Do zmagań trzeba się starannie przygotować. Twarda nawierzchnia, która w tym sporcie funkcjonuje od przełomu wieków, ma swoje wymagania. Na warszawskich Stegnach odbył się już po raz trzeci turniej Warsaw Open w bike polo, czyli w hokeju na rowerach. Gra z rodowodem wywodzącym się z końca dziewiętnastego wieku przeżywa wielki renesans. Na Stegnach obok polskich do rywalizacji stanęły i zagraniczne zespoły. W meczu występuje po trzech na drużynę. Potrzebny jest kask, rower, kij i piłka jak do hokeja ulicznego. No i sporo determinacji. Zdarzają się też hokejowe wyniki. W budynku Pasty przez cztery dni trwał zorganizowany po raz pierwszy przez młodych twórców ogólnopolski festiwal teatralny Wrzawa. Obok spektakli były warsztaty i dyskusje w festiwalowym klubie.
Wśród teatrów występujących na festiwalu zarejestrowaliśmy spektakl Wyjowisko warszawskiego teatru Pijana Sypialnia. Grand Prix zdobył łódzki teatr Szwalnia. Festiwal okazał się sukcesem. Frekwencja przerosła oczekiwania organizatorów, którzy już rozpoczynają przygotowania do drugiej edycji za rok. We Włochach w Parku Kombatantów wśród naturalnej zieleni już po raz drugi w ramach letniego gościńca odbywa się cykl plenerowych koncertów. W każdą niedzielę lata po południu można przyjść i posłuchać muzyki. Tym razem w fantastycznym plenerowym repertuarze wystąpił zespół Varsovia Brass Quintet.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.